Chociaż chuj.
Pozdrawiam YouTube!
Jedno nagrane, zatrzymujemy.
Ja tam miałem ograniczony wybór. Bo większość rzeczy nie było wysyłki do Polski, nie? Przez tą wysyłkę. Ła! Salas to pedał.
Ty kurwa, nie wiedziałem, co mi tak mokro, a to mi spodnie wciągały tą wodę, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Zesrałeś się, a nie?
Tak, kurwa, bokiem nogi.
Rzadko.
Ty głupi chuju. Zabiję cię.
Widziałeś to? Nie? Poszło mi po piszczelu, kurde, już miałem. Już go miałem. Ja mam ochotę przypierdolić, ale się boję o tą kamerę. Jezu, sorry. To będzie na zakończenie.
Jeszcze. Powiem szczerze, kurwa, młody się cieszy, że jest nagrany.